Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z Stumble Guys. E, zagram sobie dzisiaj kosmonautą, ponieważ jest wydarzenie związane z ufokami. I od razu przejdę do gry. Nie będziemy przeciągać. Zobaczymy, jak kosmonauta, którego ostatnio go zdobyłem właśnie, o, się sprawdzi. Mamy wczytywanie. Są trzy mapki. Na pewno. Tak. Abduction Avenue. Tu mi się udało, że tak powiem, przejść w miarę szybko. Zobaczcie, jak przeskoczyłem raz, dwa, jestem pierwszy. No, nie jestem. Tu jakiś pan z piłeczką mnie wyprzedził. A, chciałem z... No, jakaś kropelka. A, chyba będę pierwszy jednak, słuchajcie. Jej! Początek od razu pierwszy. O, kurczak spadł. O, tu jakiś śmieszny skin Książego Adam. Książę Adam z He-Mana chyba, prawda? Tak. Ciekawe, no, nie widziałem tego skina. O, i tak nie zdążył niestety. Tu ten skin jakiś Ninjago, co to jest, nie wiem. Dobra, druga mapka z kosmitami. Hmm, dobra. No, to będzie trudne. Zobaczymy, czy mi się to, że tak powiem, uda przeskoczyć. O, wyrównana walka mniej więcej. A, leć, leć. Dobra, skaczemy tutaj na dół. Jednak po swojemu zrobię. No.
Kosmita w kosmosie. Dobra. O, prąd go z... Nie, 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 nie. Dobra, udało się. Okej, doszedłem do kolejnego. O, jestem znowuż pierwszy? Czy mi się wydaje? O, nie trafiłem. <laughs> O nie, to, to było... Mm. Myślałem, że to była skała, którą mogę... Oj, no to chyba się niestety nie uda, słuchajcie. Chociaż może trzeba walczyć jeszcze. O, nie trafiłem. Znowuż, o, już jest jedna osoba dotarła, widzę. Trzy osoby dotarły. Odbij się, tak jest. No, jest, czyżby była szansa, że się dostanę? Jestem piąty. No to nie jest źle. O, już szósty był zaraz za mną od razu. Kurczak nie. Kurczak nie. Były święta, to już kurczaki, kurczakom podziękujemy. No i dobra. I ostatnia mapka. Moja ulubiona ostatnio. Dobra. Spróbujemy tu przetrwać. Dużo. O, sami kosmici widzę. Sami kosmici. Ech, nie trafiłem. Nie trafiłem. Jeszcze, jeszcze żyją? Jak to jest możliwe, że oni jeszcze żyją? No. Ładnie? Heh, śmiesznie ten kosmonauta wygląda z tym mieczem. Wygrałem! No, dalej. Bo tu widzowie czekają na kolejny filmik. No. Proszę, proszę. No dobrze, dobrze. No kolejny ten. Dobra, słuchajcie, mapy eliminacyjne. Zagram w to. Zobaczymy, jaką mapkę taką nam wylosuję. To rozgrzewka przed kolejnym rajem psotników to się nazywa. Mapa spóźniona, bo ona wczoraj w sumie powinna być pierwszego. Hmm. Co my tu dostaniemy? O! Też moje ulubione.
Kosmonauta. Dobra, zobaczymy. Czemu muzyki nie ma? Tylko jest muzyczka z menu. Ciekawe. Ciekawe. No, to, żem odpadł. Chciałem go zrzucić i sam spadłem. Mhm. Ajajaj. No dobra, i raj psotników. Dobra, zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Cały czas leci muzyczka. Hmm. Coś się popsuło znowu w Stumble Guys, widzę. Wystarczyło, że raz wygrałem i się popsuło. No, dobra. A, chyba sobie poczekam tutaj. Niech biegną. Tutaj środkiem, lewą stroną będą. Prawą stroną. O, ale mnie wywalił. Powietrze. No to chyba koniec. Chyba się nie dostanę. Chyba się nie dostanę. Ta. No, byłem siedemnasty. Na to wygląda. Pierwsze powodzenie był na ten. Dobra, nie będę patrzył, jaka kolejna mapa, ka, ka, tylko jeszcze zagram raz. A co tam? Gdzie to samo? Mhm. No, dalej. No przecież to sama mapa jest. A nie, nie ta sama. O! To, to się stanęło tutaj. Hm. Dobra, zrobimy taki prank. No, nie wybuchło. Mm. Dalej się trzymają. Wszyscy widzę. A, wylecę. A nie, nie wylecę, dobra. Ktoś tam wyfrunął. Nie, nie wyfrunął. O, tam kogoś wyrzuciło, widzę. Coraz mniej, coraz mniej chętnych do grania.
Ach, nie udało mi się go załatwić. O, nie, nie, nie. O. No, widzę, że ten jak używa tego, tej emotki, ten szkieletor. O, szkieletor wygrał. To go nie wyrzuca. Hmm, dobra taktyka, dobrze wiedzieć. Jest to jeszcze jeden miecz, żeby zgarnąć misję. Hmm, to zagramy. Rej psotników. I też macie tak długo oczekiwanie na ten? Na mapę? Nie wiem. Teraz nie będę czekał, tylko polecę jak szalony do przodu. O. Pierwszą płytkę, że tak powiem, się odbiłem nawet. Oj, oj, oj. O, odkryłem im płytki wszystkie i o. No i sam zrzuciłem go i siebie też zrzuciłem, no niestety. No, tak by nie doszedł. No cóż. Tu mam problem z przejściem pierwszej mapy, a zaraz, jaka to jest druga mapa? No co jest? O. Dobra. Coś tu się wydarzyło. Nie, działa, o. A już chciałem wyłączyć. Wytrzymało mi się. No i co mam? Co mam do odblokowania? Nie mam nic. Druga strona, trzecia. No dobra. Tu mam jakąś tą. Odbierzmy skórkę. No. Zdziwiłbym się, gdybym dostał pandę. Tu jeszcze sobie odbierzemy misję. Co my tu mamy? tysiąc siedemset pięćdziesiąt gwiazdek aż. Nieźle. Dobra, to tu miałem szczęście w pierwszej mapce z kosmitami, a w drugiej już gorzej poszło, a w trzeciej to już w ogóle. Zagram jeszcze jedną i kosmonautą i... No widzicie, znowu miałem długo do oczekiwania, zanim to mi wybrało.
No, to znajdzie mapę, czy nie znajdzie? No wreszcie. Znowuż ten bot bash. No dobra. Że wypróbujemy. Wypróbujemy emotkę. No, przetrwałem. To wystarczy stać i wciskać emotkę? To by było słabe. Zobaczcie. Może wystarczy. O. I co? No, wciskaj! Nie, nie wyrzuciło mnie, zobaczcie, ale numer. Czyli co? To taka taktyka na emotkę? No. Wszyscy inni biegają, a ja tutaj o. Wystarczy emotkę wciskać. To zdra... O, o, nie, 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 nie. Ale się uratowałem, słuchajcie, widzieliście to? Dobra, zostało dwóch. Czy ta taktyka pozwoli nam wygrać? Słuchajcie. Został jeden. I ja. Chciał mnie uderzyć. Nie, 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 nie. Naprawdę? No i nie pozwoliła wygrać, zobaczcie. Widzicie? Zepchnęło mnie finalnie. Ale numer. Ale było blisko wygrany. Mogłem grać normalnie, jak został jeden i bym to pewnie wygrał. Ale Ninja Królik wygrał. No dobra, słuchajcie, to w tym odcinku to będzie wszystko. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, możecie zostawić też komentarz. A jeżeli nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, hejka, pa pa!